Podlasie, łąki koło rzeki Narew. Dzisiaj jesteśmy w hodowli Adriana i Beaty, którzy hodują konie zimnokrwiste, PKZ-y i dwie klacze sokólskie. Zapraszam na film. Narzeczeństwo Beata Owsiejczuk i Adrian Budziszyński hodują 22 sztuki koni zimnokrwistych. Pan Adrian przywiózł koniom belesiana. Jest to słynne stado z miejscowości Zawyki Ferma, które znane jest jako podlaskie hipopotamy ze względu na to, że upalną część dnia spędzają zanurzone w rzece Narew. Mój plan był taki, żeby oczywiście je sfilmować w tej rzece, ale umówiłem sobie kilka filmów jeden po drugim tego dnia, a hipopotamy z Narwi ustawiłem na rano, kiedy jest zimno i koniom nie dokuczają owady, główny czynnik zachęcający je do wejścia do rzeki. No i mamy klopsa. Będę musiał przyjechać tutaj po południu. Hodowcy prowadzą na Facebooku grupę Konie Zimnokrwiste Realiści, gdzie zapraszają wszystkich miłośników tych zwierząt, a my podziwiamy Narew. Ta klacz w wodzie to jak się nazywa?
Klacz w wodzie to będzie Persja 2017.
A co to za rasa PKZ?
PKZ. Tak, to jest PKZ.
Tu wszystko w stadzie macie PKZ-y, tak?
W stadzie mamy głównie PKZ, jest dwie sokulanki. O ta dokładnie jest sokulanką.
To tu? Tak się nazywa?
Persa.
Persa?
Persa, a tam idzie, schowała się, bo ta pierwsza od nas to jest zwierzowa od Daniela.
On miał sokulankę?
Nie, to nie jest sokulanka, tam z tyłu wyszła sokulanka, ta wykarczona taka mocno.
A widzę, taka... Teraz będzie pierwsza.
Pierwsza będzie, no.
To jak ona się nazywa?
Persja.
Persja.
2013 rok.
Ta z przodu wysoka?
Tak, Suzy od Daniela Kozickiego. No tam idzie sokulanka, 2013 rok.
No, bardzo ładny kark ma.
Bardzo ładny. Ona bardzo mocno się wrodziła w ojca.
Bo jakim jest?
Viper.
W końcu jesteśmy w mateczniku tej rasy, czyli na Podlasiu. PKZ w typie sokólskim to rasa zachowawcza.
No jak widać, te konie, które są tutaj urodzone i tutaj wychowane, dużo lepiej sobie radzą z tą paszą. Widać po wyglądzie.
Bo tu słabe pastwiska są? Czy jak to jest u was?
No tutaj jest dużo, dużo zróżnicowanie w trawie.
Trawa rzeczna jest słabej jakości.
Ale to są wasze łąki, czy to są jakieś wypas nad rzeczy?
Tak, tutaj jest w większości nasze.
Akurat teraz.
W tym roku mamy 7 źrebaków swoich klaczy.
A jakie stado jest duże?
Łącznie 22 sztuki bez ogiera w tej chwili.
Ale ładna ta sokulanka, wam powiem, podoba mi się.
One tak chyba powinny wyglądać.
A ona była kryta sokulakiem, czy PKZ-em?
W tej chwili nie, była kryta 20-letnim ogierem Pokémon.
Tym waszym to był u was, tak?
Tak, ze stada Nowe Jankowice.
Ona jej się pomyliła się, ona jest tutaj, ona myśli, że pewnie coś tam jest do jedzenia, tak?
One spokojnie podejdą, zaraz znajdą sobie belę. Już widać idzie proza.
Konie zawsze u was były, czy wy zaczęliście hodować?
Konie zawsze były chyba. W mojej rodzinie tak, u Beaty też raczej zawsze. Bo tak jakby jesteśmy z dwóch rejonów Polski, bo ja jestem spod Radomia, a Beata jest stąd, tak?
O, chyba już znalazłem.
Znalazłem na szybko.
Ich pastwiska są po obu stronach rzeki, a są to tereny zalewowe. Hodowcy są uzależnieni od poziomu wody w rzece. Żeby dostać się na łąki z drugiej strony, muszą przejechać rzekę.
Bo zimą są na sianie one.
Jak jest wysoki stan wody, nie mogą zebrać siana i nie ma gdzie paść koni. I całe stado już idzie teraz na śniadanie.
Dowozimy im specjalnie siano, żeby widzieć, czy zainteresowane są trawą, czy musimy już je przeganiać. Bo niby trawy jest sporo, ale nie chcą niektórych gatunków trawy nie chcą pobierać w ogóle.
A po skoszeniu, wysuszeniu zjadają wszystko.
Całe siano, tak?
Tak. Po prostu możemy
Bo zimą co, na sianie one są, tak?
siano i dodatkowo owies.
Owies.
Jak stoją w boksach.
Pokazujecie gdzieś konie na wystawach?
Tak, akurat ta była w tym roku w Zabudowiu 11 czerwca. Zajęła bodajże 4. miejsce.
One jako drapak chyba bardziej to traktują, co?
Na razie rozwalają, tak, a później będą jadły.
Jeść.
No to jak będzie zjedzona bela, to znaczy, że trzeba szukać im następnego pastwiska, no bo nie mają gdzie pobierać paszy. A na razie widać, że nie jedzą, tylko bardziej się bawią.
Rozrywka.
Rozrywka.
Ten źrebak tak się tarza, co to jest?
To jest klaczka Pantera od Prady po Ganderze.
Czyli to nie tylko wasz ogier był, ale różne ogiery były u was.
Gander jest u kolegi, tam gdzie będziesz nagrywał.
A to z ogierek tej klaczki, tak?
Tak, to jest ogierek klaczki Suzy, Sar.
Bo ona jest od Daniela.
Od Daniela Kozickiego z Gorzowa Wielkopolskiego, czyli przejechała spod niemieckiej granicy.
Tak, tak, tak. Czy co robią?
Wąchują, sprawdzają, czy to na pewno ten,
I gdzie był?
gdzie był. Zazwyczaj im przywozimy siano i wodę na pastwiska, gdzie nie mają dostępu do rzeki, więc dlatego pewnie to zainteresowanie.
Ale właśnie z tą rzeką, bo tu u was jest ciekawa historia. One bardzo lubią brać kąpiele w wodzie, w rzece, tak?
Lubią brać kąpiele w rzece w celu odgonienia owadów z siebie i ochłodzenia temperatury swojego ciała.
Hodowla zaczęła się od którego konia?
To znaczy najdłużej w naszym stadzie jest ta klacz piękna. W tej chwili ma 18 lat i praktycznie co roku mamy od niej źrebaka. W tym roku jest to ogierek.
Który gdzieś jest przy traktorze.
Przycinek, najmniejszy i najdrobniejszy w stadzie, żmijady.
Ale powiedzcie mi, ona jest PKZ-em, tak?
To jest...
Tak, ona jest PKZ-em.
To wszystkie córki są tutaj?
Hodowla.
Wszystkie... Jednej córki brakuje tak naprawdę. Brakuje Pragi,
Tak.
której Pragi córek jest tutaj chyba 5. Wszystkie zostały w hodowli u nas. Córka Pragi, najmłodsza, poranna. Prada z 2018 roku. Idzie do nas Persja z 2017 roku.
Aha, czyli to jest córka tej karej klaczy, która się nazywa
Piękna.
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 A córka jest Prima. I od niej mamy drugą klaczkę, którą zostawiamy w hodowli. Bo wcześniej same ogierki się trafiały.
No, widzę, że dziewczyny mają konflikt.
I Prima jest półsiostrą Persji.
Tej sokulanki. One są po jednym ojcu.
Aha.
No i widać tam podobieństwo.
Bardzo dobrze, bo ci dokuczała na pewno. Cię kopnęła.
No, babcia się nie daje. Babcia rządzi stadem.
No, żeby nas nie teraz nie porządziła. Rzeczywiście, taka charakterna.
Bardzo.
Ona rządzi stadem, stado musi chodzić za nią.
I mają się słuchać, a jak nie, to ktoś coś tak jest?
Mają się słuchać.
A to jest jej rybak ten mały?
Tak. Tak, to jest przecinek z tego roku. Babcia rządzi stadem, to...
Babcia, żeby niech widziała, że my też tu jesteśmy, żeby czasem...
Nie, babcia ludzi nie atakuje. Ona...
Znaczy ludzi to nie, ale popędzi innych i wpadną na nas.
Nie, może nie. Pilnuje się, ona jest...
Idź rybaczek się.
Ogólnie jest bardzo grzeczna, ale w stadzie musi rządzić.
Ale w stadzie musi
Nie ma znaczenia, czy ktoś ma, tak jak tamta, 170 wzrostu i waży dużo więcej od niej, ale ma się jej słuchać i koniec.
Ale... Ty no patrz jaka uparta.
Ona rządzi w stadzie i to jest jej stado i koniec. I babcia waży z 550 kilo, tak?
Ty, ale patrz! Nie popuści.
Suzy! Ona jest nowa, w tym roku dopiero dołączyła do stada, więc musi się przystosować
do całej reszty.
do całej reszty i do rządzenia babci.
Ty, ale ta...
Babcia jest zawzięta, no to jest jej stado.
<laughs> Nie no, ta ustępuje już.
No tak, no bo ona musi ustąpić.
Chodź tu, chodź. A ta kara kto to jest?
To jest kawka, ale ojca nie pamiętam ani matki, bo ona jest zakupu, nie?
Ale duża jest.
No. Na zdjęciach wygląda na dużo niższą, jak się jej robi.
Ale słucha się tamtej.
Dopiero jak stanie się porównanie z kimś ma.
Ty.
Chodź. Dawaj buzi.
To z PKZ?
Tak, PKZ.
Koniec tego dobrego. Miały być konie w rzece i będą. Pan Adrian zaprowadzi przywódczynię stada, klacz piękną, do wody. Za nią pójdzie reszta stada. Albo wiecie, co im zrobi. Widzieliście, do czego jest zdolna babcia. Temperatura za dużo nie wzrosła i nadal jest zimno i nie ma owadów, które zwykle najbardziej uporczliwe są po południu, w najbardziej gorącej części dnia. Mimo starań pana Adriana, klacz co prawda wchodzi do wody, ale zaraz wychodzi. To nie pora, nie czas na kąpiel. Spoko, spoko. Co, na siłę nie ma co. Spróbuję do Was przyjechać po 16. Jak to jest, bo nagrywasz takie filmy i one rządzą. One co zrobią i kiedy zrobią. I ty masz parę sekund, żeby to nagrać, a się często człowiek spóźnia ze wszystkim. Jak one dzisiaj nie chcą wejść do tej wody, bo jest za zimno, a ewidentnie dzisiaj jest za zimno, za chłodno.
Ale słońce zaczyna wychodzić, także spokojnie może być.
Tak.
No widzisz.
Dlatego odwiedzę Was jeszcze po południu.
Do zobaczenia w części drugiej. Pozdrawiam razem z hodowcami. Druga runda. Jest po 16, temperatura to blisko 30 stopni, słońce grzeje, idealne warunki na podlaskie hipopotamy. I to są wasze pływające konie.
Dokładnie.
To one głowy zanurzają i bąbelkują.
No.
To jak hipopotamy teraz wygląda.
No to śmieją się, że to są podlaskie hipopotamy.
Codziennie tak do 18-19. Tak, a potem się pasą, bo gzy je nie gryzą.
Potem się No, one wychodzą na noc jeść, bo on tych gruntu nie złapie. Tam jest miejscami do 3 metrów, nie?
Całe stado siedzi zanurzone w rzece, choć temperatura wody jest przerażająco zimna, przynajmniej dla mnie. Ja się dziwię, że one siedzą w tej wodzie, przecież mnie też zaczynają już gryźć.
No widzisz, jaki ile much jest koło nich, nie?
No. Ty, ale najlepsze jest to, że one te łby wkładają pod...
No widzisz. I dopóki powietrze mają, to wywalą. Ciągnie powietrze, zanurza.
Ty nie wiedziałem, że konie tak potrafią.
Większość tego nie wie, nie?
Że może gryzą po prostu je w te nozdrza i one tak się chowają.
W nozdrza, one oczy nawet odganiają. Nieraz niektóre to jak mają głębszą wodę. No teraz jest...
Nie dziwię się, bo ja też bym tak robił, jakby tak mnie gryzły. A powiedz mi, bo tą rzeką pływają kajakarze, bo to jest już nurt Narwi?
Tak. To jest Narew, to jest Narew.
Narew.
To jest główne koryto Narwi w tej chwili. Na naszym odcinku.
Główne koryto Narwi. I tutaj pływają kajakarze.
Tak, no zazwyczaj jeżeli są ogarnięci, no to przepływają sobie obok koni i nic nie robią. Odzywają się po prostu do nich.
Bo tu chyba 4 km stąd jest ta przystań dla kajakarzy, tak?
Tak, i oni zaczynają koło Bogdana. I oni tędy przepływają po prostu, no.
Aha.
I problem jest, jak wiesz, śmieci zostawiają i takie rzeczy, odpady jakieś swoje. Bo jeżeli są normalni ludzie, to tam nic się nie dzieje.
Problem też pojawia się wtedy, kiedy kajakarze, którzy obawiają się o swoje bezpieczeństwo, płoszą je, żeby tamtędy przepłynąć. Wtedy w pędzie konie niszczą ogrodzenie. Problem ten dotyczy również wędkarzy, którzy wjeżdżając na łąkę, nie zamykają bramy za sobą. Kilka młodych klaczek opuszcza rzekę. Wiesz co, gryzą pewnie te muchy i uciekają.
Chyba wrócą do wody, no.
Konie na brzegu ciągle komunikują się ze sztukami w wodzie. Koniec tej rozłąki. Wodę opuściły młode klacze.
Wracają z powrotem do wody.
Gdyby wyszła przywódczyni, reszta poszłaby za nią, a tak podrostki decydują się zawrócić do reszty koni. W końcu to zwierzęta stadne i w grupie czują się bezpiecznie. Narzeczeństwo ma 20 hektarów swoich ziem i 30 dzierżawy, w tym 18 orne, a reszta to łąki, które zapewniają wyżywienie koniom i bydłu. Ów pastwiska to w dużym udziale łąki torfowe, położone nad rzeką Narew. Jest to jedyna rzeka w Europie anastomozująca, czyli płynąca wieloma korytami jednocześnie. To też ich pastwiska są otoczone i przeplecione licznymi starorzekami, jak i głównym korytem Narwi.
Konie z rzeki korzystają od zawsze. W ten sposób nauczyły się sobie radzić z owadami i wysoką temperaturą. Czasem zdarza im się uciec na drugą stronę rzeki, choć jest tam zamontowany pastuch elektryczny. Zazwyczaj wtedy, kiedy ktoś je spłoszy lub zniszczy ogrodzenie. Konie nie płyną ani w górę, ani w dół rzeki, wchodzą tylko na swój odcinek. Ucieczki najczęściej zdarzają się w weekendy, kiedy jest dużo kajakarzy, wtedy hodowcy są kilka razy dziennie na pastwisku. Pojawił się dron nad ich głowami i jak wcześniej podczas pasienia nie przeszkadzało to im, to teraz a i owszem. Czują się niepewnie w wodzie z tym dużym czymś latającym nad nimi. Całe stado kieruje się do brzegu. I już prawie całe stado jest na brzegu. A i teraz się pasą.
Tak, teraz będą jadły pół godzinki i z powrotem do wody.
Aż je muchy zaczną tak męczyć, że stwierdzą, że nara.
Tak, no. No ale widzisz, o, tu jedna się zaczyna też tarzać. Umyta, to teraz ochranko.
Tak. Na dziś to koniec. Zapraszam na następny odcinek. Przemek, Rasy Staropolskie. Czyli hodujesz też bydło mięsne i to jest taka mieszanka mięsnych ras.
Wszystkich ras, tak, no, dokładnie. Jest dolew Simmentala, jest dolew.
Cielaki same tu wychodzą, czy są oddzielone już?
Nie, same wychodzą tutaj przez drabinę paszową. Tam mają dokarmianie. Śrutę dostają osobno swoją.
Aha.
No bo tutaj pastwiska mamy słabej jakości, więc te cielaki przy krowach samych się...
Ale krowy chodzą razem z końmi?
Nie, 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 nie.
Osobno.
Osobno. Konie mamy wypuszczone, krów nie wypuszczamy, bo rwą pastuchy po prostu, uciekają, nie?